No i lecimy dalej z kalendarzykiem. Jeżeli chcecie wygrać sobie skina z kalendarzyka, to koniecznie piszcie hasło podane podczas filmu plus numerek, który chcecie odkryć, a wyniki będą wyjątkowo na Discordzie, bo jestem na wyjeździe, kiedy wy to oglądacie, a chcę podtrzymać dla was daily, żebyście mieli skiny do wygrania. Więc już ziomeczki, z tej strony GenetiC w dzisiejszym odcinku, mając dwieście pięćdziesiąt dwa dolary, otworzymy sobie sto jednych z najstarszych skrzynek w C S-ie. Otwieramy je oczywiście na Hellcase'ie, bo w C S-ie nie opłaca się otwierać skrzynek. Jest to totalnie, totalnie, totalnie skamidłem. A na Hellcase'ie przynajmniej mamy już jasno rozpisane szanse, jakie mamy na dostanie jakiegoś tam przedmiotu. Jest to bardzo, bardzo fajne. No ale jeszcze przed pamiętać, że wpłacać na Hellcase'a z kodem GENETIC, oczywiście jeżeli macie ukończone osiemnaście lat, i wpłacajcie tylko kwoty z głową. Serio, wpłacajcie kwoty z głową, będę wam naprawdę bardzo wdzięczny i podziękujecie też może mi kiedyś. No i co, wpłacać możecie wieloma metodami płatności, takimi jak Zen, Visa, Zen, jeszcze raz Wallet, Card, czyli PayPal i PaySafe Cardy, Bliki, Przelewy dwadzieścia cztery, kryptowaluty, skiny, Neosurf, Sofort, Google Pay i możecie sobie tutaj kupić premkę, żeby dostać dostęp do nowych, limitowanych skrzyneczek. Macie również giveaway na Hellcase, to też warto sobie sprawdzić, a my wydaje mi się, że już teraz możemy polecieć dziesięć skrzyneczek eSports dwa tysiące trzynaście Winter. Wygląda to na takie małe, więc myślę, czy sobie tego nie przybliżyć nawet leciutko. No i w tej skrzynce akurat wydaje mi się, że mamy jakieś tam szans-, sensowne szanse na takiego Cobalt Disruptor, na przykład na Electric Hive'a i coś tam idzie zdobyć. No to co, lecimy. dwudziesta skrzynka. Okej, no już widziałem, już widziałem jakieś tam skinki fajne, no ale niestety nic z tych rzeczy. trzydzieści otwarć. No i znowu, dobra, spowolnijmy to troszeczkę, bo póki co to nie oddaje jakoś za bardzo. Nie oddaje druga najstarsza skrzynka w C S-ie. Pierwsza oczywiście była weapon case, jeżeli nie widzieliście odcinka z weapon Case'ów, to koniecznie sprawdzajcie. Jest on prawdopodobnie teraz w karcie, albo generalnie kliknijcie sobie w prawy górny róg, tam zawsze dodaję filmy, takie, które mogłyby wam się spodobać, nawiązujące po części do filmu, który aktualnie oglądacie. No i co? Dzisiaj też, jak widzieliście, nie ma kalendarza. No nie ma kalendarza, no ale jest ten kalendarz, tylko nie mogę dodać na początku. Ach, cholera w sumie wie. Dodam pewnie na początku wstawkę. To już nie słuchajcie mnie, nie słuchajcie mnie, nie słuchajcie mnie. Na początku dodam wstawkę, że kalendarza nie ma, bo jestem na wyjeździe, kiedy to oglądacie. No, fajnie. W końcu jakieś takie mini wakacyjki. W takim terminie, żeby po prostu było tanio, no bo się nie powodzi, yy, ale, ale i tak jest w porządku. Nie każdy może sobie pozwolić na wakacje, ja jestem naprawdę za to wdzięczny, że mogę sobie pozwolić na takie wakacje i naprawdę jestem wdzięczny za każdą osobę, która ogląda te filmy na moim kanale, więc żeby odwdzięczyć się waszą wdzięcznością, to od razu wam powiem hasło tutaj yy, na film, na kalendarz i hasłem na dzisiejszy kalendarz niech będzie na przykład yy, Kurde, jakie mogę wam dać hasło? Wasza ulubiona platforma społecznościowa plus numer, który chcecie odkryć. Tak o, wyniki będą na Discordzie, bo tak jak mówię, no nie mam mnie na wyjeździe, nie mam jak tego montować na bieżąco, a my w tym momencie już przekroczyliśmy, wydaje mi się, barierę ponad stu najstarszych skrzynek w C S ie. Jednej z najstarszych skrzynek w C S ie. No i co? Nie poleciało? Szczerze, totalnie nic. Szczerze, no serio, nie poleciało praktycznie nic. Więc odpuścimy sobie tę skrzyneczkę i polecimy sobie na Case Battle. Może na Case Battle'ach oddadzą jakieś skrzynki. Bardzo mnie jara generalnie ta opcja otwierania sobie skrzynek C S-owych, bo na pewno mamy lepsze szanse. Tutaj wydaje mi się, że nie ma co się kłócić. Na pewno mamy lepsze szanse niż w C S-ie do otwierania. A ja w C S-ie trochę tych skrzynek otworzyłem, no i teraz żałuję, nie? Bo mogłem to robić na Hellcase'ie i mogłem z tego sobie wyciągnąć jakieś sianko. Yy, rzeczywiście, a nie wszystko pieprzyć w błoto. No ale dobra, osiemdziesiąt baksów, cztery skrzyneczki, no to jest ponad trzy stówki. No i zobaczymy, co nam wyleci z tych czterech skrzyneczek. Pierwsza, no A U G Chameleon. Tak sobie, tak sobie, tak sobie, tak sobie. Jeszcze gorszy stan nam wypada. Druga skrzynka, Killjoy ona chyba się nazywa. Okej, dobry stan. No, mi-, well worn. Nie jest to najlepszy stan, ale coś tam jest to warte. Okej, no ten spłowiały bursztyn jest gówno wart, no i przegrywamy o cztery dolary. Ostatnia skrzynka, oddaj coś. Blueprint wydaje mi się, że będzie droższy. Będzie droższy, ale niewystarczająco. Przegrywamy tego battla. Ale i tak nie oddał nawet jakoś mega, mega dobrze. Mamy jeszcze sto dwanaście dolarów, sto siedemnaście, przepraszam. I z tych stu siedemnastu dolarów chciałbym zrobić jakieś dwa fajne battle, w których potestujemy sobie skrzynki, na przykład skrzynki tych, albo nie, to zostawię na kolejny odcineczek. Skrzynki tutaj influencerów, skrzynki, y, pro playerów zostawimy sobie na kolejny odcinek. A w dzisiejszym odcinku jeszcze możemy sobie polecieć na coverty i Supreme Case'y, czyli takie O G skrzynki, których też naprawdę dużo kiedyś otwierałem na Hellcase'ie. No i co? Cztery z obu sztuk, lecimy, kolujemy bota i zostaje nam pięćdziesiąt siedem dolarów jeszcze na ostatniego battle. Oczywiście liczę, że to wygram, ale zobaczymy, jak to będzie. Pierwsza skrzynka z ośmiu, kałaszki, nie, to jest Supreme Case bodajże. No i trafiamy gorszy stan niestety Desert Strike'a, ale jeszcze trochę skrzynek jest przed nami. Teraz lepszy stan, ale nadal nie najlepszy. Nadal to nie jest ten Factory New. Kolejny. Okej, Royal Paladin, to też jest coś warte. W StatTraku na pewno było więcej warte. I okej. Bloodsport też w porządku, chociaż ziomeczek trafia Wiktorię. I to są Supreme Case'y, to są Supreme Case'y. Dobra, posrało mi się, to są Supreme Case'y. pięć dolarów przewagi mamy. No i już na pewno nie.
No już mamy tylko dolarka. Dobra, dwa Supreme Case'y, dawaj. Dawaj coś. Kameleon, lepszy stan na pewno, okej. cztery dolary przewagi i ostatnia skrzynka. Wygrywamy to. Na pewno to wygrywamy. Dobra. Battle oddał minimalny profit. Minimalny profit, troszkę ponad dziesięć procent, no i wydaje mi się, że dzięki temu możemy sobie wlecieć all-ina sto trzydzieści dolarów na skrzynki, które się nazywały Knife Life. I jazda, bang. Skrzynki, która oddała, fajnie oddała, nie powiem kiedy, nie powiem gdzie, sprawdzajcie na kanale odcinki z Hellcase'a, ale podpowiem no od pięćdziesięciu dolarów do kosy, tyle mogę powiedzieć. Yy, I skrzynka się popisała. Skrzynka się popisała, więc miejmy nadzieję, że teraz też się popisze i że teraz też ujrzymy jakieś koski. Okej, Neon Revolution to też jest bardzo dobry drop, to jest trzydzieści dolarów. Nie jest to koska, ale też jest to zadowalający drop. Ale jeżeli dostaniemy jeszcze koskę, na przykład taką samą co ten bot, na przykład on trafia kosę i dwie skrzynki po nim my trafiamy kosę. To było w ogóle idealne. Jeżeli trafilibyśmy jeszcze tą samą albo nawet droższą kosę. Bo wtedy ten battle by się solidnie zwrócił. Dobra, dziewięć skrzyneczek nam zostało. Mniej gadania, więcej robienia. Trafiamy Shadow Daggersy. Pięknie, dziewięćdziesiąt dwa dolary. Ale to i tak nie jest jeszcze wystarczająco. Jeszcze jedna koska dla mnie. Jeszcze jedna koska. No będę dzisiaj zachłanny. Muszę dostać jeszcze jedną koskę. siedem skrzyneczek ostatnich zostało. Okej. M P siedem. M P siedem słyszałem ostatnio w ogóle, że jest jeden z najgorszych y, tych, jak to się nazywa? Light Machine Gun? Chyba tak. Chyba tak, chyba tak, chyba tak. To ciekawe akurat, bo zawsze grałem M P siedem. Możecie dać znać w komentarzu, czy też gracie M P siedem. No i cztery ostatnie skrzynki. Potrzebujemy koskę. Potrzebujemy koskę. Mamy fajny profit, mamy sto osiemdziesiąt dolarów, jakby nie patrzeć z tego. Ale i tak ja bym przygarnął jeszcze jedną koskę, żeby wyjść z dzisiejszego odcinka na przyjemny plus. Dwie skrzynki jeszcze. No i jesteśmy w dupie, tak szczerze. No jesteśmy w totalnej dupie, chyba że z ostatnich dwóch skrzynek wypadnie nam kosa. Proszę, no daj. Jakąkolwiek kosę. Jakąkolwiek, naj-, nawet najtańszą kosę. Ostatnia skrzynka, no proszę daj. No i dupa. Coś tak czułem, coś tak czułem, że botowi też wypadnie kosa z tych czternastu skrzyneczek. No ale nie sądziłem, że wypadnie ona taka droga. Dobra, sprawdźmy, ile ten Knife Life w ogóle kosztuje. Bo jest to skrzynka bardzo porządna. Yy, kosztują dziewięć dolarów, a procent na kosę mamy jeden, dwa, no około trzech procent mamy na kosy. Jeszcze mamy tutaj fuel injectory, które też kosztują więcej niż niektóre kosy. Kill confirmedy, które też niektóre więcej kosztują, wie-, które kosztują więcej niż kosy. Neon Revolution, który w dobrym stanie w StatTraku też będzie kosztował więcej niż kosa. No szczerze, bardzo porządna skrzynka. Będziemy jej na pewno dużo więcej otwierali. Może zrobimy sobie jeszcze jakiś challenge typu od trzech dolarów do kosy, albo co możemy wygrać z trzech dolarów na Hellcase'ie, ale to poczekajcie do końca, zostawcie subskrypcję. Ja wam w dzisiejszym odcinku dziękuję. Widzimy się w kolejnym i wpadajcie na Discorda, żeby sprawdzić, kto wygra z kalendarza skina.